To ona zaczyna wyć, dosłownie wyć za tym prosięciem, po czym wchodzi na stół, klęczy na tym stole, przytula się do tego pieczonego prosiaka, po prostu ryczy jak zarzynane zwierzę. Mój Boże, obejrzałam wczoraj jeden z najgorszych filmów, które widziałam w życiu. I ja wiem, że co jakiś czas mówię, że obejrzałam coś, co jest najgorszym filmem w życiu i że gorzej się już chyba nie da. <laughs> Potem się okazuje zawsze, że jednak się da. Ale problem polega na tym, że te filmy, filmy i seriale są bardzo złe z różnych powodów. I tak trochę czasem ciężko porównywać, jak coś po prostu leży poniżej gruntu, na przykład w departamencie kostiumowym w kwestii strojów, a jak coś jest beznadziejne pod kątem historii, no nie? Bo to są trochę takie inne kategorie. Birdy. Chyba taki był tytuł. Jeśli był inny, to napiszę na ekranie. Catherine Called Birdy, możliwe, że to był tytuł. W każdym razie było tam słowo Birdy, czyli po polsku pewnie by się to tłumaczyło jakoś na ptaszyna. Jaki jest polski tytuł, też wam teraz napiszę na ekranie. Ja ogólnie lubię filmy kostiumowe. Nieważne, czy one są zgodne z historią, czy są całkowitą fikcją. Ogólnie jak są ludzie w ładnych strojach, to dla mnie spoko. Poza tym jakoś tak lubię się zanurzyć w tej historii, popatrzeć na ten świat, no nie wiem, na przykład na Londyn, w którym zamiast samochodów i czerwonych autobusów i budek telefonicznych, których nie wiem, czy dalej są w Londynie, pewnie są jako atrakcja turystyczna. Jak ktoś ostatnio był w Londynie, to niech napisze w komentarzu, czy dalej są tam czerwone budki telefoniczne. I zamiast tego mamy właśnie damy w długich sukniach i w kapeluszach, panów w garniturach albo surdutach, konie, bryczki, powozy. No fajne to jest. Można sobie wyobrazić, że się żyło w innych czasach. Lubię je w zasadzie niezależnie od ery. Najbardziej to chyba lubię taki osiemnasty dziewiętnasty wiek, ale siedemnasty też jest spoko. No i średniowiecze też fajnie. W zasadzie wydaje mi się, że jest bardzo mało takich filmów, poważnych filmów kostiumowych <laughs> na temat średniowiecza. Jak już, to to są raczej, znaczy przynajmniej tak mi się kojarzy, że są to raczej komedie w stylu Monty Pythona. Jak znacie jakieś, chociaż nie, no są chyba tam w stylu Tristan i Izolda, to było strasznie smutne, byłam strasznie rozczarowana wszystkim, co się działo tam, bo wszyscy byli bardzo sympatyczni, nieważne. No ale w każdym razie, w każdym razie jest ich mniej niż tych takich nowszych, <laughs> osadzonych w późniejszym, w późniejszych okresach historycznych. Jak zobaczyłam film Birdy, będę to teraz tak nazywać niezależnie od prawdziwego tytułu, bo to krótkie słowo i jest mi tak wygodnie, to pomyślałam sobie, że fajnie, bo jakaś odmiana stylistyczna wizualnie jest inaczej. O czym to miało być? Bo stwierdziłam, że no nie będę ryzykować, bo czasem sobie tak przeglądam Amazon Prime'a <laughs> i Czasem na podstawie dosłownie paru słów opisu, bo Amazon Prime jest bardzo skąpy pod tym względem. Mam też player kropka p l, który, <laughs> który, z którego korzystam wspólnie z siostrą z różnych powodów. I tam opisy są bardzo spoko. Najpierw macie taki krótki opis, a później pod spodem jest coś tam w stylu, o czym jest film, i jest taka dłuższa sekcja, gdzie możecie sobie faktycznie wyrobić jakieś zdanie na temat tego, co to, co to jest za film albo serial, o czym opowiada, jak, jaki będzie tam zalążek fabuły. A na Amazon Prime macie trzy zdania i koniec. <laughs> Nic więcej. Są jeszcze tak ogólne trzy zdania, na przykład, nie wiem, Mark jest samotnym ojcem i postanawia znaleźć szczęście w świątecznym Nowym Jorku. <laughs> To nie mówi wam absolutnie nic. Poza tym, że prawdopodobnie będzie to komedia romantyczna, ale może to być również dramat. I musicie jeszcze potem szukać w tagach, żeby zobaczyć, żebyście się nie wkopali, że macie ochotę na lekki świąteczny film, a tutaj będzie o śmierci jego żony, o tym, że jego córka jest w fazie buntu, o tym, że on się w kimś zakochuje, ale jego córka nie akceptuje tej kobiety i na koniec on się postanawia rozstać z tą kobietą, ale jeszcze nie zdążył powiedzi- powiedzieć tego swojej córce i ta kobieta się na niego obraża, robi mu wielką awanturę, a on przy okazji traci pracę, ponieważ ona zrobiła mu tą awanturę w pracy, wraca do domu i okazuje się, że córka się powiesiła w <laughs> ramach buntu i zostajecie z cliffhangerem, ponieważ kończy się y, na przykład ten film sceną, w której wysyłają ją na O J O M, czy jak to się tam nazywa, gdzie oni robią, od, ratują samobójców, czy na S O R, no nie wiem, w każdym razie odwożą ją do szpitala i widzicie tylko, jak ojciec stoi w wejściu i to szpitalne łóżko, które tam odjeżdża na salę operacyjną. No i wesołych świąt. Zgubiłam wątek. Aha, mówiłam o tym, że te <laughs> opisy są takie skąpe trochę. No więc postanowiłam nie dać się zrobić, bo już się kiedyś tak zrobiłam, że przeczytałam opis, stwierdziłam, że brzmi to całkiem spoko. Nie będę się czepiać, po prostu obejrzę, ponieważ nie można wszystkiego w życiu overthinking, za bardzo przemyśliwać, no nie? Czasem trzeba po prostu pójść na żywioł, kliknąć play i zawierzyć, że następne dwie godziny spędzicie w miarę przyjemnie. No, ale jak już raz się nacięłam oglądając <laughs> Konwent Czarownic, który był straszny, musiałam go przerwać. Jak chcecie przeżyć bardzo dziwne przeżycie, to możecie sobie na chwilę włączyć i <laughs> zobaczyć. To stwierdziłam, że będę patrzeć, czy są zwiastuny na YouTubie tego czegoś. Bo po zwiastunie nie zawsze są, jak to są jakieś niszowe produkcje, no ale jak jest zwiastun, to możecie przynajmniej oszacować, czy to jest fajne, czy to nie jest fajne. No więc włączyłam zwiastun i zwiastun był zajebisty. Taki po prostu film jak lubię, kostiumowy, no prawie jak lubię, z główną bohaterką, która niestety była zbuntowaną nastolatką. Mnie ostatnio męczy ten motyw, ale stwierdziłam, dobra, wydaje się dość sympatyczna. Z tą aktorką, która grała <laughs> w Grze o Tron, tą taką, jak wie, znacie imię, to napiszcie w komentarzach, tej bohaterki, grała tą Len, lennice. <laughs> No aż mamy lenników i lenniczki <laughs> chyba płci żeńskiej. Natomiast ona była lennikiem Starków i była ta, to była taka młoda dziewczynka, której ojciec umarł i ona zarządzała tymi wszystkimi facetami. No więc grają ta sama aktorka, którą ja lubię. Ludzie mówią, że ona jest bardzo nieładna, natomiast po pierwsze moim zdaniem ma bardzo ciekawą twarz, a po drugie ona zawsze ma takie role, że oni jej w ogóle nie malują, tylko chcą, żeby była taka surowa i taka inna, więc ja nie wiem, czy gdyby jej nie zrobić ładnego make-upu, takiego jak robią połowie aktorek, które uchodzą za ładne, w sensie są ładne, ale mają taką opinię też, że są ładne, więc w związku z czym dostają role, w których mają być ładne, więc gdyby ją tak pomalować, to być może ona też byłaby ładna. No trudno powiedzieć zawsze. W każdym razie była ta aktorka, więc wiecie, też jakieś znane nazwisko to zawsze dobrze rokuje. I fabuła polegała na tym, że właśnie jest sobie ten... Ona jest taką średniowieczną szlachcianką, jest damą i ma tam to swoje czternaście lat, ale jej ojciec bankrutuje. Nierozsądnie, nierozważnie wydaje pieniądze na różne przyjemności, typu sprowadzenie sobie tygrysa na przykład. W związku z czym no, nie mają zbyt wiele pieniędzy, ale ojciec wpada na świetny pomysł, jak zarobić trochę grosiwa. Jak możecie się domyślić, postanawia wydać swoją jedyną córeczkę za mąż, odpowiednio bogato. Oczywiście Birdy, czyli naszej Katarzynie, ten pomysł się nie podoba. Co, mo- co mogę zrozumieć, bo nie każdy musi chcieć wyjść za mąż. Więc kiedy przyjeżdżają ci kolejni adoratorzy, którzy mają się do niej zalecać, swoją drogą ojciec w ogóle nie jest przekonany, że to się uda, ponieważ jego zdaniem Katarzyna nie należy do najpiękniejszych istot, w związku z czym on zakłada, że żaden adorator nie będzie chciał się jej w ogóle oświadczyć. No ale starają się, robią co, co, co w ich mocy, żeby ją tam przedstawiać, że jest bardzo sympatyczna i tak dalej. Zresztą oni nie reagują na nią, jakby ona była bardzo brzydka, więc okej. W każdym razie jej się ten pomysł nie podoba, więc robi wszystko, żeby zniechęcić kolejnych zalotników. No i to jest w porządku koncepcja. To samo w zasadzie widzieliśmy w Meridzie Walecznej. Ten sam motyw, no nie, że ojciec chciał ją wydać za mąż, zalotnicy przyjeżdżali i tam się tam popisywali, który jest fajniejszy, ona żadnego nie chciała, mimo że tam ojciec powiedział, że może sobie wybrać tego, który jest najfajniejszy. No tylko w Meridzie doszedł potem tam jeszcze wątek, ja już nie pamiętam, oglądałam to wieki temu i tylko raz. Nie jest to mój ulubiony film Disneya mimo wszystko, że tam coś tam się z magią podziało, chyba rodzina się zamieniła w niedźwiadki i ona musiała ich ratować z jakiegoś powodu. Tu nie ma magicznych niedźwiadków niestety. Da się to zrobić fajnie, ale to nie jest <laughs> zrobione fajnie. To jest w ogóle niesamowite, ponieważ po pierwsze, wszystkie najfajniejsze sceny były w zwiastunie. Prawie wszystkie śmieszne sceny były w zwiastunie. Po trzecie, w tym filmie się prawie nic nie działo. To jest strasznie dziwne. Miałam takie wrażenie, To jakby to miał być trochę film taki obyczajowy, ale taki skrajnie obyczajowy, że tam się po prostu są jakieś scenki z życia, raz jakiejś jednej osoby, raz trochę drugiej osoby, ale to nie było zrobione w stylu filmu obyczajowego, tylko było to ewidentnie zrobione w stylu komedii, która jeszcze ma być jakaś taka dynamiczna i, i fajna. Więc oglądamy to, mamy obiecane, że to się wszystko będzie kręciło wokół tych zalotników, ale zanim przyjeżdża pierwszy zalotnik, to w ogóle mija chyba jedna trzecia filmu. I cały czas tak oglądamy i jak już tracimy nadzieję, że tam się cokolwiek wydarzy i już nasza ręka się skrada w stronę myszki czy tam laptopa, żeby to wyłączyć, to wtedy coś się dzieje. Więc myślimy sobie, dobra, teraz coś się ruszy, teraz się coś zacznie dziać, więc dajemy mu szansę. I coś się dzieje przez chwilę, ale potem powoli przestaje, przestaje, przestaje i znowu się nic nie dzieje. I w momencie, kiedy uznajecie, że to był jakiś jednorazowy wypadek i tam się nic nie zacznie dziać, to znowu się coś dzieje. No i tak się nudzicie przez cały film, ale w efekcie nie wyłączacie, bo wam się wydaje cały czas, że za chwilę coś się zacznie dziać. Także to jest druga sprawa. Po trzecie, sam koncept jest tu mocno bez sensu. Jeśli go dobrze zrobimy, tak jak w Meridzie, to to jeszcze m- można wybronić, ale tutaj to się totalnie nie broni. Słuchajcie, no mamy średniowiecze. Ona ma czternaście lat, czyli za przeproszeniem jest już starą dupą.
Ty stara dupa jesteś.
Na dodatek już zaczyna miesiączkować, czyli w ogóle już jest zdolna do małżeństwa, ale nasza Birdy jest pyskatą nastolatką, która jest niezadowolona ze swojego losu, jest niezadowolona ze swojego życia, mimo że po pierwsze, jak już mówiliśmy, jest w średniowieczu, więc no sorry, ale jakby od małego wiedziała, że jej jakby celem, przeznaczeniem jest wyjście za mąż. Ja rozumiem, że jej się to może nie podobać, ale ona jest w ogóle zdziwiona, jakby w ogóle pierwszy raz usłyszała o takim koncepcie. Po trzecie, teoretycznie, w sensie to jest średniowiecze, więc przede wszystkim powinna być super posłuszna swoim rodzicom. Dzięki Bogu przynajmniej, <laughs> to jest żart, okej? Ojciec leje ją rózgą po rękach. Oczywiście uważam, że to nie jest dobre i nie należy absolutnie stosować kar cielesnych, ale przynajmniej pasuje to, chodzi mi o to, że pasuje to do epoki, bo ona jest niegrzeczna, a i więc otrzymuje za to karę cielesną. Ale oczywiście absolutnie jej to nie wzrusza, mimo że tam ręce jej krwawią i tak dalej. Ona tych zalotników odrzuca w jakiś taki całkowicie przerysowany sposób, przez co nie jest, nie jest to nawet szczególnie śmieszne. Nie wiem, na przykład jeśli ktoś się do niej zaleca i ona usłyszała, że ten zalotnik nie lubi płaczących kobiet, no to myślimy sobie fajnie, no to ona się tam będzie trochę taka płaczliwa i tak dalej, żeby on y, ją znielubił. Ale nie, ona nie będzie po prostu płaczliwa, tylko jeśli na przykład ktoś wniesie wtedy na stół pieczone prosie, to ona zaczyna wyć, dosłownie wyć za tym prosięciem, po czym Wchodzi na stół, klęczy na tym stole, przytula się do tego pieczonego prosiaka, po prostu ryczy jak zarzynane zwierzę. I to w tym momencie nie jest już nawet szczególnie śmieszne, tylko po prostu jest absurdalne. Ale ponieważ to nie jest tak, że cały ten film jest absurdalny jak Monty Python, to to się ze sobą wszystko gryzie. Tak jak mówiłam, w filmie nie dzieje się nic, fabuła jest głupia, cały czas rzucają nam takie hinty, że ona zaraz na coś wpadnie i coś zrobi, ale Birdy tego nie robi. Plus na końcu okazuje się, że w zasadzie jak już udaje jej się, koniec końców, spoiler, uwaga, ale nie będziecie tego oglądać, bo to bez sensu. Koniec końców nie zostaje nikomu poślubiona i rodzice się godzą z tym, że ona na razie przynajmniej nie zostanie nikomu poślubiona, to dowiadujemy się, że jej największym osiągnięciem i tym, czego się nauczyła przez trwanie tego filmu, jest to, że kobiety mogą sikać na stojąco. Co prawda z trudem, ale jest to możliwe. Jak możecie się domyślić, zwłaszcza z tego ostatniego zdania, ogólnie cały ten film jest po prostu jego celem, przynajmniej ja to tak odbieram, że jego celem nie jest opowiedzenie fajnej historii, tylko przedstawienie tej silnej, rozwydrzonej bohaterki nastolatki, która cały, przez cały film marudzi, że jest kobietą, w związku z czym nie może robić fajnych rzeczy, ale mimo to się wszystkim sprzeciwia. No i to fajne, bo dowiadujemy się, że kobiety mogą wszystko na samym końcu. Ale w sumie uratował ją ojciec, więc tak jak powiedzieliśmy, w sumie jedyne co może to sikać na stojąco, ponieważ jesteśmy w średniowieczu. I w średniowieczu oczywiście bohaterka może walczyć o wolność jakoś tam w ramach tych swoich ograniczeń, tak jak było na przykład pokazane w Rodzie Smoka, gdzie mieliśmy dwie bohaterki. Mieliśmy Alicent, która, której pasowała jej w miarę, trochę, no w miarę w porównaniu z Rhaenyrą, pasowała jej ta rola kobiety i to, że jest żoną, jest matką. Mieliśmy Rhaenyrę, która absolutnie nie chciała się z tym zgodzić i chciała swoje życie kształtować samemu i jakoś jej się to udało, ale nie dlatego, że po prostu przeszarżowała przez ten świat krzycząc, że jest kobietą, więc będzie robić rzeczy, tylko dlatego, że używała mózgu i starała się w ramach ograniczeń narzuconych przez społeczeństwo jakoś je obchodzić, podminowywać i w ten sposób wytoczyć, wytyczyć swoją ścieżkę. A to i tak nie było proste i tak społeczeństwo się nie zgadzało na to i cały czas rzucało jej kłody pod nogi. I wciąż jeszcze nie wiemy, jak się to skończy, przynajmniej w serialu. Jeśli czytaliście książkę, to wiecie, jak to się skończy. To Gra o Tron, więc pewnie źle. <laughs> Znaczy no, taniec ze smokami, czy jak to się tam nazywa. Oraz, co jest jeszcze bez sensu, to to, że Birdy cały czas marudzi, jakie to jej życie jest okropne, i wszystko jest beznadziejne i najchętniej to by uciekła, ale równocześnie jej najlepszym przyjacielem jest pastuszek kus, więc sorry, ale Birdy powinna się zorientować, że życie pezanta, czyli wieśniaka może w polsku, chłopa, nisko urodzonego człowieka, że życie chłopa w średniowieczu jest znacznie gorsze niż jej życie na zamku, nawet jeśli będzie musiała kiedyś wyjść za mąż. Ale nie, Birdy cały czas biega koło swojego przyjaciela pastuszka kus i jak przystało na egoistyczną, rozwydrzoną dziewczynkę, nigdy nie pyta go o jego życie oraz, oraz nie mówi mu, że jest biedny, bo jest pastuszkiem kus i jego życie jest ciężkie, tylko cały czas opowiada mu wyłącznie o swoich problemach. Bardzo ciężko jest powiedzieć, co jest nie tak w tym serialu. Starałam się w, w miarę możliwości przybliżyć wam jakoś to, ale naprawdę, no mam wrażenie, że po prostu przesłanie było tu dla kogoś znacznie ważniejsze niż fajna historia. W filmie. Nie wiem, czemu cały czas mówię serial. Przez to, że ostatnio cały czas opowiadałam o serialach. Dzięki Bogu to nie jest serial, bo nie wytrzymałabym ani odrobiny więcej tego filmu. Jedyne, co było na plus, to nawet podobały mi się stroje. Stroje były fajne i niektóre miejscówki były fajne. No ale część strojów poza zbrojami, ale zbroje prawie zawsze są <laughs> złe w filmach. Ale poza tym, no tak czy tak, fajne miejsca i fajne stroje to za mało, żebyśmy oglądali serial. Także trz- film, <laughs> Boże, to za mało, żebyśmy oglądali film. Także trzymajcie się z dala od Catherine Called Birdy, czy jakkolwiek to się nazywało. Zwłaszcza, że nie jest to film fantastyczny, chociaż w pewnym sensie jest. To była ironia oczywiście. I poświęćcie swój czas na coś lepszego. No dobrze, zostaliście ostrzeżeni. <laughs> Jeśli macie ochotę wspierać powstawanie tego kanału, to możecie kliknąć w link pod filmem, który prowadzi do mojego Patronite'a. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Natomiast jeśli z jakiegoś powodu nie możecie, a i tak chcecie wspierać działanie kanału, to możecie to zrobić udostępniając ten film, komentując albo dając lajki i subskrybując kanał. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. To cześć! W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Kuby, Rauko Fenela, Joanny Bielińskiej, Darka Toperza Szymańskiego z podcastu Kuchenne Rozmowy, Marka Olszewskiego i Aragonte. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.